Cześć, witam na swoim kanale. W tym filmie chcę Wam powiedzieć, jak nawozić borówki wiosną. Film będzie podzielony na dwie części. No, mianowicie będzie część o borówkach, które mają więcej niż 3 lata i o borówkach, które były posadzone w zeszłym roku. Więc jeśli ten film jest interesujący, to pozostań na kanale, zasubskrybuj, polajkuj, skomentuj. I teraz, jak nawozić borówki? Ogólnie sama uprawa borówek zaczyna się od posadzenia i jeżeli źle posadzimy borówkę, wtedy nawet najlepsze nawożenie nie da nam odpowiednich rezultatów, odpowiednich plonów, więc przy samym sadzeniu należy już się przyłożyć, ponieważ nasze nawożenie nie odniesie zamierzonych rezultatów. Wtedy w takim przypadku jest lepiej borówkę wykopać, jeszcze raz posadzić. Ale przyjmijmy, że wszystko z naszym nawożeniem, z naszym sadzeniem było dobrze. I teraz co robimy? Pierwsze co, to badamy glebę. Badamy glebę pod kątem pH. Borówka lubi pH ziemi między 3,5 a 4,5 i tego musimy się trzymać. Wyższe pH, czyli 5, 6, nie jest odpowiednie dla borówki i ona w takim podłożu będzie już słabiej plonowała, słabiej rodziła owoce. I <clears throat> co do takich borówek, tych z takich powyżej 3 lat, które mają, możemy nawozić nawozem płynnym w postaci siarczanu amonu. Łyżkę dużą stołową siarczanu amonu rozrabiamy na 10 litrów wody i takim nawozem rozrobionym podlewamy raz w miesiącu. I to dostarczy odpowiedniej ilości składników pokarmowych, mineralnych, które borówka potrzebuje do prawidłowego wzrostu. Natomiast z takimi małymi krzewami jest trochę inaczej. Tutaj bym nie polecał stosować siarczan amonu. Na początek polecałbym podać, jeśli już chcecie dawać nawozy z mineralne, to albo saletrę, albo mocznik. Te dwa nawozy wspomogą rozwój odpowiedni krzewów. Wiadomo, młode borówki są małe. Azot dostarczony w ten sposób pobudzi krzewy do lepszego wzrostu, do lepszego rozwoju, a na tym nam na początku zależy. Jeżeli nie chcecie stosować nawozów mineralnych, czy też sztucznych, możecie kupić gotowe nawozy do borówek NPK. I tutaj mam na myśli takie nawozy jak z Substrala, z Targetu. Są to gotowe nawozy do borówek amerykańskich, które należy podać wiosną.
Co do ilości, to w substralu bodajże jest taka miarka, którą wysypujemy pod jeden krzew i to wystarczy. I takie nawożenie powtarzamy co przed kwitnięciem, po kwitnięciu i pod koniec czerwca. To daty mogą się minimalnie różnić, zależy jaką macie borówkę i kiedy one kwitną, bo Duke przykładowo będzie kwitł bardzo wcześnie, a Patriot będzie kwitł trochę później, więc to nawożenie musi być dostosowane do odmiany. Ale główna zasada jest taka, że nawozimy teraz w połowie marca, początkiem marca, jak jest taki sezon jak teraz. Następnie nawozimy przed kwitnięciem i po kwitnięciu, żeby dać jak najwięcej siły tym naszym borówkom. Po zastosowaniu tych nawozów, o których mówiłem, można jeszcze dosypać borówkom torfu, żeby zakwasić tę ziemię. Można dosypać kory, zrębki i gliwia sosnowego. Te wszystkie czynniki wspomogą utrzymanie jakości gleby na odpowiednim poziomie. No i należy na sam koniec wspomnieć o tak ważnym nawożeniu, jakim jest podlewanie. Wbrew pozorom podlewanie przy uprawie borówki odgrywa bardzo ważną rolę, <clears throat> dlatego ja też borówek będę uprawiał bodajże coraz mniej, będę pomału przenosił, zmieniał uprawę na jagodę kamczacką, ponieważ nie jest ona tak absorbująca wody. Nie potrzebuje po prostu tyle wody, a owoce są tak samo smaczne i przy dobrej pielęgnacji też dają ładne rezultaty. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.